Hej, cześć, Marko z tej strony Beta, witam w nowym odcinku z Nova Drift, gdzie sobie w sumie zagramy na karabin. Karabin X drony, mi się wydaje, że ała, to może ciekawie działać, ale ja nie chcę, dajcie mi. O, siu, siu, ała, mega zabolało. Weźmy sobie tutaj aureola, daj mi moją kochaną aureolkę. Siu. Mega spoko. W sumie co my byśmy chcieli? Szturm. Weźmy szturmowca. Jestem ciekaw, jak on wyjdzie. Chciałbym jak najszybciej drony w sumie. Nie sprzymierzeńca, ja chcę drony, ale to wezmę. Tego nie wziąć, to będzie aż boleć. Kurde. Nie trafiłem chyba w niego. Mamy drony, ładnie. I teraz zrobię, żeby one strzelały jakoś fajnie. Raczej byśmy chcieli nie obronę, tylko te drugie. To były szturmowe? Jeżeli się nie mylę. One mogą być ciekawym buildem, typowo pod pure damage. Zium. Zium, zium. Mogę? Mogę ci nogi rozwalić? Nie nogi. Ona nie ma nóg, to świernice. Macki, o. Weźmy to. Ciekawie to będzie wyglądać. Zium, zium. A, mamy poziom od razu. Raczej bym wziął... To są drony obronne. My nie chcemy ich. Raczej nie. Rozrzut pocisku zredukowany. To na pewno byśmy chcieli. Może ten? Ogień zaporowy? W sumie? Bo tu musimy serię ogniową. Dobrze wiedzieć, dobra. Dawaj, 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 dawaj. Ej, szczerze, serio, nie jest taki zły damage. Nawet spoko bym powiedział. Mega przyjemnie. Drony szturmowe, chodźcie. A. Dobra, nie mamy już jeszcze tej formacji. Formację będziemy musieli raczej blokować. Ała, ale ja nie chcę. Idźcie ode mnie, ja was nie lubię. Ale XP już za to lubię. Zium, zium. Dobra, batalion. O tutaj. Dobra, i teraz można lecieć. Zium, zium. Myślę, żebyśmy mogli to zwiększyć ten damage jakoś fajnie. Albo nie, ja nie chcę was. Idźcie ode mnie.
No, chyba będę musiał po prostu lecieć. No, mega szybciej. Nawet ciebie. No, a w sumie poczekajmy na kolejny poziom. Na razie nie musimy się martwić o jej damage. Więc sobie poczekam. O tutaj. Dopóki nie ma laserowych, to mam walone, taka prawda. Już mamy dwa, więc... Dowódca floty sprawia, że dwa twoich brony awansują na dowódcę. Maszyneria to by można było wziąć, tylko to jest pod ekranowe konstrukcje. Nie wiem, gdzie to będzie, ale okej. Weźmy to. To na pewno. Ogień. Nie widzę tego, ale... Jeżeli twój kadłub większy 15 warto twój ma. Oj, sorki. Tego na pewno nie chcę, od razu mówię. Może to i odłamki by były spoko. Naładowanego strzału też raczej bym nie chciał. A tak prawda, on by mógł nam zwiększyć damage fajnie. Ale na razie walić. Weźmy to i pod odłamki może pójdźmy. Mi się wydaje, że odłamki mogłyby być spoko, żeby zwiększyć ten damage. Żeby po prostu szybciej bossy. Bo na dużą ilość przeciwników mamy spoko build, ale te bossy mogą być trochę problemem dla nas, mi się wydaje raczej. Nawet jak można było to wcześniej widzieć. Czy tutaj chcemy coś? Tego blinka chętnie bym, bo on jest mega przyjemny. Ale chyba najpierw musimy ten damage. Gdyby to się kumulowało chętnie, ale odłamki, dobra. Kurde, chciałem zobaczyć, co tam był za ten. Kurde, jak on tam miał? Modyfikator, o. Brawo, ja zapominam słów. Ale dobra, weźmy sobie kolejny dublet. Zią. Zią. Teraz zrobić, żeby te pociski się przebijały przez te ściany. I spoko. Dawaj, ty giniesz. No i git. Mierzeńca raczej nie chcemy. To tak średnio bym powiedział, że mamy. Kolejny dublet. Pociski antymaterii. To chyba będzie... Czy my raczej mieliśmy tamto odblokowane, odblokowaliśmy. Zajęcie się z pociskami wroga, kiedy tak się dzieje, trafione pociski legendy regeneracji lub zniszczenie nawzajem w zależności od ich uwzględnionej mocy i rozmiaru.
Szczerze, spoko. Tylko musimy teraz pójść na skoncentrowane uderzenie. Raczej więcej dubletów nie potrzebujemy, żeby była większa seria. Spoko teraz mi się daje. Tylko musimy główne obrażenia zwiększyć. Wtedy może byśmy mogli myśleć jakiś jeszcze większy. Dobra, dawaj, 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 szybko. Dobra, poprawię się może na tym fotelu, bo tak siedziałem na noc, że już mi boli. No nie, tam będzie coś na nas lecieć. Już się boję. Szczerze? To było mega spoko. Ała. No wiedziałem, że muszę uniknąć, no. I tak tego nie zrobiłem. Nawet chyba to możliwe by nie było. Może z blinkiem. Ale bez niego wątpię. O kurde. Halo, co tu się stało? Ciekawe. Pozwala twoim zniszczonym dronom wylecieć w kierunku najbliższego wroga na ich kursie kolizji. Tak średnio to brzmi. Raczej nie chciałbym na razie, a chociaż nie jest przymierzenie, inżynieria zaawansowana. Szczerze, możemy to wziąć. Zwiększymy sobie wtedy obrażenia trochę. Ojej. Co tu jest teraz? A, dobra. Aha, no to fajnie, mega, no. Dawaj, dawaj, dawaj. Jednak mamy spoko, jeżeli... Ale pod warunkiem, że zadajemy obrażenia w słaby punkt. Tak, no dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, poczekajmy. O kurde, nie, nie, nie. Mamy poziom, ale... Coś wlecimy. Czy my chcemy może Egidę? No chyba, że pójdziemy pod tamto, ale nie widzę na razie tamtego. Ostatnie. Nie mam tego rozlosowania. Możemy pójść pod to, bo ogień seryjny zwiększyć o 2. Dobra, ładnie. Rozwaliliśmy poza. Dawaj, dawaj, dawaj. Ładnie. Jeszcze ciebie może rozwalić, ciebie. Daj expa. Mega mało. Gdyby dali trochę więcej, żeby ten level dobić. Chodź tu.
I ten robaczek, mega przyjemny dla nas. Ciekawe, czy możemy zwiększyć obrażenia tych dronów, albo prędkość chociaż. W sumie prędkość była o wiele przyjemniejsza. No ale no cóż. To tutaj jeszcze ciebie mały. I mamy levelik. I my chcemy to. Więc dawaj to jednak. Jednak to chcę. Może jakiś ciekawy się trafi. Dobra, unik. Mamy poziom. Ale tego nie chcemy na pewno. Poczekaj. Jednak chcę to. Korzystajcie z mojej. I wtedy byśmy mogli w sumie zmienić ten statek. Wtedy to, żeby one miały więcej. Nie wiem, czy chcemy ryzykować aż tak bardzo. Raczej nie na początku. Dobra, uniknęliśmy ładnie. Samo zniszczenie. Tak średnio bym powiedział, jest to samo zniszczenie. Ekranowe konstrukcje może jakieś. Krążą wokół statku i uderzy. A my nie mieliśmy, żeby ten? Myślałem, że to... Ale w sumie... Nie no, weźmy Kanadę. Dobra. I no jestem ciekaw, jak to by działało, jeżeli te nasze drony będą korzystać z mojej broni. A nie, my nie braliśmy tego, co pozwalał im na przeżycie z jednym HP. To wydawało się spoko mega. No dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Aha, dobra, jednak rozwaliliśmy, więc ładnie. Chcemy to... Niby pancerz, ale... Dajcie rola. Strzelnik nie ma ciekawego, więc raczej wezmę to po prostu. Defa nigdy nie będzie źle. Dobra, jednak. Dawaj szybko, szybko, szybko. No i ładnie. Ale nam całą tarczę rozwalił. Nieprzyjemnie. Oła. Damy radę go szybciej? No i git. Klasa. Jeszcze więcej was. Dajcie, no dajcie XP-ka, dajcie. XP-ka lubię przygarnąć. <laughs> To już widzieliśmy. Jeżeli cel należy po twoim, to średnie.
O 10%? No. Gdyby to nie był ten statek, to może bym wziął. A przez to, że ten statek jest taki szczerze średni, to nie chcę. Ale weźmy to, by obrażenia zwiększyć. O tutaj. Dawaj, halo. Ładnie. Mamy radę szybko? No pewnie. A jeżeli drony będą z mojej broni korzystać, o panie. To na pewno chcemy, czyli blinka potrzebujemy. Weźmy po prostu. Jeszcze więcej. Od razu się napiję. Przepraszam was za to. Tak, mega przyjemnie. Ale expo straciliśmy przez to, że się napiłem. Mogłem nie bić, mogłem brać expa, a nie jak dają na tacy. Za darmo to uczciwa cena na expa. Myślałem, że mam mniejszy poziom. No ale jednak dopiero po tej fali będziemy mieli. I samo zniszczenie. To było średnie na pewno. Ale nie pamiętam, czy my nie mieliśmy czegoś pod to, żeby upgrade dostać. Ale teraz się nie przekonam. Ale weźmy to samo zniszczenie. Będziemy trochę szybciej. A jeżeli moje te drony będą atakować, to mega przyjemnie będzie. Dawaj. Dawaj, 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 szybko. Ale gdzie? Ała. Nieprzyjemnie. Kurde, 125 tysięcy punktów. Szkoda, że nie pokazuję, co to jest. No ale dziękuję wam za oglądanie. Jak macie jakieś pomysły na kolejny build, to po prostu piszcie w komentarzach. Zostawcie lajka i widzimy się jutro na plecaczkach. Bye.